Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wiesław w kolejnym odcinku z Europy Universalis cztery. Wcielamy się jak zawsze już od długiego, długiego czasu w Iwana szóstego Rurykowicza. Ja przypuszczam, że on to nigdy nie umrze, on już ma sześćdziesiąt siedem lat i nadal jakoś średnio mi się wydaje, żeby on chciał umrzeć. E, największym problemem jest w tym momencie brak następcy. Na szczęście na razie nie ma tutaj opcji chyba unii personalnej, przynajmniej mam taką nadzieję. E, najprawdopodobniej, o nie, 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 nie chcemy ustawić na rywala, e, Rzeczypospolitej. E, najprawdopodobniej po prostu zmieni się dynastia. Zmieni się dynastia na jakąś inną i, i tyle. E, niestety w Polsce już całkowicie osadzili się Wittelsbachowie, już niestety Rurykowiczowie nie, nie, nie przejmą tam tronu, chyba że w wyniku mm, śmierci bezdzietnej obecnych tam władców. Więc von Wittelsbachowie są w tym momencie naprawdę potężną, e, naprawdę potężną dynastią, ponieważ posiadają władzę nad Polską, nad Węgrami i nad Bawarią, która jest wolnym, aj, przepraszam, jeszcze nad, jeszcze nad Danią, także są naprawdę całkiem potężni. E, tak samo zresztą jak Lancasterowie, którzy posiadają władzę nad trzema państwami. A co to jest? MacMurrough Kavanagh. To chyba jakaś irlandzka albo szkocka dynastia, co trochę dziwne, ale, ale, ale no jak widać tak się właśnie zadziało. Z Irlandią mają cały czas unię personalną. E, no, także zobaczymy, co w tym odcinku, co ten odcinek przyniesie nowego i ciekawego. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Możemy albo supportować reformę, albo nie i my ją supportujemy, my ją wesprzemy, ponieważ posiadamy naprawdę ogromną ilość legitimacji. Cudownie, moi drodzy. pięć trzy pięć, naprawdę. Dimitri, nazwiemy go Piotr. Nazwiemy go Piotr, ponieważ jest koksem i Piotr będzie może wielki. Zaraz zobaczymy. Oby tak, oby tak właśnie było. Piotr Rurykowicz. Znaczy, powinien być Peter, ale no niech będzie Piotr. No, trochę zjebałem sytuację. No, będzie Piotr. Nawet będzie Piotr pierwszy na pewno, bo wątpię, żeby gra stwierdziła, że Piotr to jest rosyjskie no, imię, tak? Raczej, raczej niekoniecznie. E, możemy wprowadzić kolejną ideę. E, z, akurat z kategorii Influence Ideas, no i Innovative również, także cudownie dwa podpunkty kolejne. Zaraz myślę, że jeszcze się pokusimy o jeden w obrębie Influence Ideas.
Mamy sporo punktów, te punkty cały czas nam rosną i to całkiem nieźle. Mm, szczególnie, że mamy je zaznaczone, a myślę, że bardziej przydałoby nam się w tym momencie punkty administracyjne, więc po prostu odznaczę, żeby, żeby było w porządku, żeby wszystko było mniej więcej porówno. Mamy już w stu procentach zjednoczony chrześcijańsko, no znaczy Jezus Maria, religijnie kraj, o tak powiem. Otomani mają w tym momencie... E, yy, mają w tym momencie... Co ja miałem powiedzieć? No nie pamiętam. Cholera jasna. Yy, zajmijmy się tym, co, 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 co tutaj jest napisane, bo już zapomniałem. Weźmy oczywiście punkty. Oczywiście punkty sobie weźmy i możemy wprowadzić kolejną ideę dyplomatyczną, Influence Ideas. Bardzo dobrze, bardzo sympatycznie. Bardzo się cieszę, że jako Rosja mamy Institution Spread plus dwadzieścia procent. No i fakt, że udało nam się... A jak tam Norwegia? Czy Norwegia ma z kimś sojusz? Tylko z Brunszwikiem, Pomorzem, jakimiś takimi gównami. Więc myślę, że my tam zaczniemy budować Spy Network. A wy macie z Norwegią i Hamburgiem też gówno. No to sobie zbudujemy Spy Network i sobie troszeczkę poprzejmujemy ich prowincji, żeby już cały ten Półwysep Skandynawski należał do nas, a potem ruszymy powolutku na Danię jako taką, na Holsztyn, który co prawda jest w H R E, ale to trudno, cały czas imperatorem jest Nassau, więc no nie oszukujmy się. No przepraszam, Nevers, jakie Nassau, Nevers. Cały czas emperorem jest Nevers, a, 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 a prawdopodobnie jest taka opcja, że już nie będzie, bo Francja ich zgarnie. E, zaraz zobaczymy, <laughs> co tutaj się wydarzy i, i jak to się wszystko potoczy. Ehm, z Gruzją mamy spory truce prawdopodobnie. Gdzie my tu mamy? Do czterdziestego siódmego. A nie, uuu, to już niedługo. W takim wypadku zaraz wypowiemy im wojnę. Eee, zwiększmy oczywiście Army Maintenance e, i nie odpalajmy wszystkich. E, o, nasz Royal Marriage się skończył, zawrzyjmy kolejny. Nie odpalajmy naszych wszystkich e, fortów, ponieważ nie ma to większego sensu. Natomiast sprowadźmy jeszcze jedną armię z Sankt Petersburga, ponieważ y, oni będą mieli po swojej stronie... Oni będą mieli po swojej stronie aż... A, przepraszam, Persja... O Jezus, ale teraz się Persja... O, dobra, to nie mam pytań. Wcześniej Persja była jednak mocniejsza. Oj, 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 to też będzie bardzo szybka wojna, na szczęście. Mm.
Straciliśmy advisora, więc wprowadźmy nowego. Eee, ten nam bardzo dużo zabiera, ten zresztą też, aż osiem, po osiemnaście miesięcznie, bardzo dużo. Gdyby nie oni, myślę, że myślę, że kurde, przydałoby się zmienić tych e, ziomeczków, chociaż tego od dyplomatycznych, e, od, od punktów dyplomatycznych, dzięki czemu będziemy mogli porządnie rozbudować swoje wojsko. E, zaraz zobaczymy. Myślę, że tak o dwadzieścia tysięcy to bez żadnego problemu się uda. E, oczywiście aktywujmy ten fort. Mm, dwanaście trzy pięć, czy to jest dobry? O tak o, trochę za mało armat jak dla mnie. Dobra, weźmy, dobudujmy wszędzie po dwie armaty. No bo tych armat rzeczywiście mamy mało, po prostu mamy ich mało. Chyba już wszędzie to ogarnąłem. Jest, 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 jest i tutaj na pewno też. Zmieńmy sobie naszą templatkę. Cyk. dwanaście, trzy, siedem. dwadzieścia dwa, cudownie. I weźmy ich może do Sankt Petersburga. Dlaczego by nie? Zbudujmy troszeczkę naszą armię, żeby w razie czego móc rywalizować skutecznie z Polską. Army Organizer. O, akurat umarł. Niedobrze. Bo nie mamy plus dwa. Ale mamy Artemiego Kutuzowa. No to niech on będzie. Ma dyscyplinę plus pięć procent. Jeszcze więcej zarabiamy, więc superancko. Możemy wprowadzić kolejną technologię militarną, ale z tym to jeszcze się wstrzymamy, ponieważ jest plus pięć procent, więc po co? Więc po co ja się pytam? A, a wy to przepraszam bardzo, gdzie? A tu. Ich pewnie ruszyłem, albo byli w drodze i to wszystko przez to. A wy? A czy ja wam nie kazałem też? Nie, nie, nie. Ominąłem was. A nie, no zaraz kazałem, tylko też się przemieściliście leszcze. No, to wszystko już jasne. Tutaj i tutaj. I tutaj są kolejne dwie armaty, które mają się skierować w tą stronę. Dobrze. Jest już rok tysiąc sześćset czterdziesty siódmy. Um, I skończył się truce. Podlećmy więc naszymi armiami i zacznijmy ich cisnąć. Commonwealth by nas wsparło, ale... A, posiadamy akces militarny, dobrze, to musimy oczywiście z niego zrezygnować. Jak najbardziej. O, wybuchła nam jakaś rewolta? Czy to była rewolta gruzińska? Tego nie wiem, w każdym razie jakaś tam była. Cały czas jest plus pięć procent. Declare war, take Dagestan czy Taraki? Co jest bardziej opłacalne? trzy trzy jeden, dwa dwa trzy. Wszystko jedno, niech będzie Taraki.
Mm, a czy Holy War, Aggressive Expansion siedemdziesiąt pięć procent, sto dwadzieścia pięć procent prestiżu, a to jest wszystkiego po sto, czyli show, show superiority, a gdzieś, a zaraz. For all province. Nie wiem, e, wie-, wiecie co, boję się troszeczkę, że nie będziemy mogli przez to, e, że nie będziemy mogli przez to się, znaczy powiększyć, no, za-, zagarnąć ich prowincji. Także weźmiemy sobie taraki, tych od razu obu skierujemy do okupacji, e, fortów. Natomiast od dupy strony, za przeproszeniem, będzie szła armia, która będzie przejmowała takie zwykłe prowincyjki. E, chyba armie z liderem mają troszeczkę inne, e, możliwości przechodzenia przez forty, które są już aktywne. Tak mi się wydaje, ponieważ tą, tą armią nie mogliśmy na przykład tutaj przejść, a już tą armią, a już nie możemy. No ale to tak czy siak, no, udało nam się tutaj dojść, tak? To już jest coś. To już jest dwadzieścia prestiżu i sto prestiżu i tak zero sześćdziesiąt osiem plus. Jezus Maria, co się dzieje z tym prestiżem? Ale my jesteśmy koksami. I dzięki temu zyskujemy plus dziesięć procent morali w armii. Jezus Maria, Institution Embracement Cost minus dziesięć procent. Cudownie, wszystko jest perfekcyjne. Global Trade Power plus piętnaście procent. Wow, wszystko pięknie, naprawdę, cudowna rzecz. Aggressive Expansion Impact minus dziesięć procent. Wszystko jest piękniejsze, kiedy ma się duży prestiż. To fakt. Dobra, lećcie już tam najdalej, jak się da. Już są low. O, umarł nam. Lider, ciekawe, czy będzie jakiś porządny. No, taki całkiem niezły. Powiedziałbym, że nawet propsuje. Szczerze mówiąc. Rozwalmy im jeszcze armię, co by się tam za bardzo nie... O, no i straciliśmy pięćset osób. Im rozwaliliśmy dziewięć tysięcy. Także bardzo dobry deal for me. Czy udałoby nam się pozyskać... Yy... Tak, military access of, od Karakunlu. Jak najbardziej, a więc wkraczamy do Persji. Persów też zaraz rozwalimy elegancko, rozpykamy ich bezproblemowo. Zresztą Persja w tym momencie jest tak oblegana, e, że zaraz powinna się zgodzić na moje warunki, e, pokoju.
No, zadowolimy się ich stolicą. Myślę, że to jest wystarczająca motywacja do tego, aby podpisali z nami już e, warunki pokojowe, które nam się w pewien sposób należą. Nie będziemy ich zanadto osłabiać, bo i po co? Nie są naszymi bezpośrednimi e, przeciwnikami, oni się tylko tutaj uwikłali w tą wojnę tak naprawdę niepotrzebnie. Nie mamy jeszcze dyplomaty do wysłania. E, Już mamy dyplomatę do wysłania i oczywiście go wyślemy. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj i tutaj. Dobra, już może będziemy mogli bez problemu to ogarniać. Dobra, zadowolimy się chyba czymś takim, nie sądzicie? Na razie tak, na razie ich stolicę zostawimy i odgrodzimy ich od Karakudlu, żeby nie mogli ich cisnąć. Co prawda od, od Otomanów nie da się ich za bardzo odgrodzić, musielibyśmy im zostawić jedynie dwie prowincje, no ale to już jest inna kwestia. I czy udałoby się, zaraz, bo tutaj no to sporo, ok, ale może udałoby się annul all treaties with Savoy. No niestety nie udałoby się, pięćdziesiąt dwa, tutaj tylko Gruzja włączy się do, do koalicji przeciwko nam, a to nas <laughs> szczerze mówiąc wali. Cyk. E, no i świetnie, i dzięki temu udało nam się ogarnąć kolejne prowincje gruzińskie. <clears throat> No niestety Gruzja nas raczej za bardzo już nie lubi. Myślę, że już nie dałaby nam prawa przemarszu, ale myślę, że tego nie potrzebujemy. E, zaraz sprawdźmy, do kiedy jest... O, już nie ma truce'a. Mhm. To weźmy sobie, wyłączmy Join Offensive Wars na chwilę. Mamy już minus pięć procent, więc wprowadźmy dwudziestą technologię militarną. Polska jest delikatnie od nas bardziej rozwinięta, no ale oni mają troszeczkę dłużej już wprowadzony ten, e, tą institution, więc jest im trochę łatwiej. Zaoszczędzili na pewno więcej punktów ode mnie. Swivel Cannon. Ileż to nagranie już trwa? No, dopiero piętnaście minut, więc na spokojnie jeszcze, jeszcze ten odcinek troszeczkę potrwa. Eee, nie dziwcie się, że ja tak często sprawdzam czas. To w żadnym wypadku nie chodzi o to, że yy, mi się nie podoba to, że, znaczy nie wiem, że nagrywanie mi się nie podoba czy coś. Nie, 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 tylko po prostu ja wiem i zresztą widzę to po samym sobie, że długie filmiki nudzą i dużo lepiej jest rob-, tworzyć filmy, które są troszeczkę, które są po prostu troszeczkę krótsze. Łatwiej jest wtedy utrzymać widza w jakiejś takiej większej, w jakimś takim większym skupieniu i tak dalej, i tak dalej. Mamy już ogromny spy network zarówno w Norwegii, jak i w Danii.
Także jak najbardziej claimujmy, ile się da. Zaczekajmy jeszcze chwilę i zaraz sklejmujemy sobie jeszcze po jednej prowincji. Eee, może zrobimy sobie mały transferek armii. Tak z jednej. Wyślemy ich tutaj, żeby łatwiej nam się tutaj wszystko pięknie ogarniało. Eee, weźmy również, przydzielmy lepszego lidera do armii, które będą walczyć. O, no i cudownie, już mamy komplet. Nor- w Norwegii możemy sklejmować jeszcze jedną prowincję. Muszę jeszcze tylko sprawdzić, którą najlepiej byłoby sklejmować. dziesięć osiem, czyli lepiej jednak tą sklejmować. Ok, niech będzie. Więc klejmujemy tą, wycofujemy już naszego agenta z Norwegii i teraz jeszcze Duńczyków sklejmujemy. Ćpyk. Duńczycy sklejmowani i teraz pozostaje pytanie, komu wypowiadamy wojnę? Oni mają sojusz z Brunszwikiem, Pomorzem i Danią, natomiast Dania ma sojusz z Norwegią i Hamburgiem. No, sprawa jest chyba oczywista, wypowiadamy wojnę Duńczykom. Nie będziemy musieli się użerać z Pomorzem i z Brunszwikiem. Brunszwik jest pewnie trochę większy niż Hamburg. Tak? Zaraz zobaczymy, bo to różnie może być. Niby to jest, tu jest Brunszwik, ale Brunszwik nie ma Brunszwiku. <laughs> e, a nie, Brunszwik to jest... Oj, oj, no to dobra, to w sumie wszystko jedno. Tak na dobrą sprawę, czy my będziemy wojować z Hamburgiem, czy my będziemy wojować z Brunszwikiem, nie ma to znaczenia, no aczkolwiek przynajmniej oszczędzimy sobie Pomorze. A to jest zawsze jakiś plus. Możemy wprowadzić kolejną ideę, ale zaczekamy z tym, ponieważ już jest minus pięć procent i nie posiadamy za dużo, za dużej kary w związku z niewprowadzeniem manufaktur. A manufaktury wybuchły w Aragonie, no to, to kawałek pewnie będzie szło. Chociaż my posiadamy sporą ilość manufaktur, więc liczę na to, na to że, um, że się uda. Wybudujmy też manufakturę w Moskwie. E, Zaraz sprawdzę, czy możemy wbudować również w Sankt Petersburgu. W Sankt Petersburgu jest już wybudowana, może w Sztokholmie jeszcze. Wiem, że one są średnio opłacalne, ale dużo szybciej wprowadzi się dzięki temu e, właśnie institution. E, nie, miałem wypowiedzieć wojnę Duńczykom, więc wypowiadamy wojnę Duńczykom. Wszystko jedno o co. Od razu na Lund. Dobra, Norwegia ich wspomogła, tak jak przypuszczałem. Odpalmy Wakerhus w Sztokholmie i w Kalmarze nasze. E... O, tutaj wymagana jest nasza interwencja prawdopodobnie. A i tak wygraliśmy. Ledwo co, ale nam się udało, bardzo dobrze. Romsdal pociśnięty. Teraz do Bergenhus.
Chyba była jakaś kolejna bitka, która nam się powiodła. pięćdziesiąt procent cheaper. E, wypłyńmy może naszą flotą. Oni nie mają... A nie, trochę jednak mają. Obawiam się. Obawiam się tego delikatnie. Mamy już trzech na czterech liderów. Może zwerbujemy sobie jakiegoś admirała. On jest chujowy jak nieszczęście, ale zawsze jakiś tam admirał będzie, tak? Oni cały czas nas atakują w Lund. No ale niestety mają zbyt wielkie minusy, aby w jakikolwiek sposób nam zagrozić. E, zostawmy jednych w Lund, natomiast o, Queen Regency. Commonwealth, okej. No troszeczkę sobie zaczeka- zaczekamy. Na szczęście nasza królowa jest jeszcze w miarę młoda, yy, chociaż z drugiej strony niestety jest chujowa pod kątem umiejętnościowym. No umiejętności to ma beznadziejne. Eee, spróbujmy, no. Może, może się wycofają. Jednak się nie wycofali. Oj, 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 spieprzamy. Elo. Spadamy, nie! Straciliśmy dużo? Oj, w kit. Oj, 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 oj. Nie, no jeżeli chodzi o flotę, to nie jesteśmy zbyt mocni. To jest nasza najsłabsza strona. Zastanawiam się, czy by nie wezwać Polski. I to nie dlatego, że brakuje mi wojska, tylko dlatego, że brakuje mi floty. E, tutaj w Lund musimy calutki czas przebywać. E, lećmy na Akershus w takim wypadku. Tą armią, która jest najliczniejsza w tym momencie. E, gdzieś tam wybuchł bunt w Trebizondzie. Nie możemy się jeszcze do niego dostać bezpośrednio, a wątpię, żeby właśnie Otomani pozwolili nam się przebić. Gruzini cały czas pozwalają nam przechodzić przez swoje ziemię. Bardzo mi to schlebia, dziękuję uprzejmie. Gruzini, jesteście bardzo sympatyczni, mili i w ogóle. E, jesteście trochę frajerami, no ale no to już tak czasami bywa. Zaraz Armenian Separatist wybuchną. Chyba ścisnąłem im tą armię. Nie widzę jej, więc prawdopodobnie tak. Okej. Skorowaliśmy sobie wszystko pięknie. Polećmy więc tutaj. Myślę, że powinni dojść w miarę w tym samym czasie. Dokładnie, jeszcze zdążyli ich wspomóc. Sporo ludzi straciliśmy, a to nie jest problem, mamy dużo manpowera. W wojnie z Danią Za dużo tego manpowera nam nie zejdzie, także na spokojnie. Weźmiemy sobie, co tam będziemy mogli. Od Norwegii na pewno sporo weźmiemy, bo mamy e, chyba sto, no nie, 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 nie do końca sto procent. Przydałoby się te dwie prowincje ogarnąć od Norwegów, natomiast od Duńczyków chciałbym minimum te trzy prowincje. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, jak to wszystko się poukłada. Najgorsze jest to, że mamy dość niewielką flotę. To, to niestety nastraja niezbyt optymistycznie. Oj, ta Norwegia, ta Norwegia. No mogłaby mi oddać te dwie prowincje, byłoby już z głowy. Wtedy mógłbym sobie wziąć nawet coś mniejszego od Danii, ale jednak zadowoliłbym się tym bez problemu. Tak, manpower plus dwadzieścia, institution spread minus dwadzieścia, no to bez sensu, to ja nie chcę w takim, z takiej sytuacji czegoś takiego robić, wolę stracić już e, jakieś tam wpływy u, u mieszczan i zaraz potem je podnieść. Także spokojnie. Colonial Governor Bogdan Baranow umarł. No nic, to weźmiemy sobie tego dyplomatę. Niech sobie będzie dyplomata. Jak tam technologie? Cały czas jest minus pięć procent. Um, minus dwanaście. Dlaczego? A reinforcement. Mnóstwo zjada. Rozumiem. Lećmy na Norwegów, ponieważ oni się w jakiś sposób tutaj, nie wiem, zdesantowali, czy coś im się zrobiło. Czekajcie, Trondenlag jeszcze sobie zablokuję, żeby nie mogli pójść dalej. I tak nie mogą. <laughs> Bardzo dobrze. Sprawdźmy, czy może teraz po zniszczeniu. Pięknie, zgadzają się na moje warunki, które stawiam. czterdzieści cztery procent. Może jeszcze nawet coś uda się uczknąć. E, może niedużego, ale jednak coś może się udać. Śmiesznie, bo Norwegowie mają... Zaraz, no właśnie, Norwegowie mają tutaj ten kawałek Brytanii, co jest zabawne w pewien sposób. Ehm, no nie. Dobra, no to weźmy od nich pieniążki, chyba zadowolimy się tymi dwoma prowincjami od nich. Nikt tutaj nie powinien wejść w żadną koalicję. E, I weźmy sobie od Danii te trzy prowincje. No i będzie cudnie. I ta woj- tą wojnę uważam za udaną. Tylko Norwegia może wejść w koalicję. Bardzo dobrze. E, do następnej wojny będziemy musieli zbudować sobie nową flotę, bo tak na dobrą sprawę ta stara to jest beznadziejna. Poza tym mogę ich ja upgrade'ować, bo są raczej w kiepskiej jakości, więc ja to, to oczywiście wykonam. Do War Galeonów i tak dalej, i tak dalej. Zapewne między innymi też przez to przegrywaliśmy, ale mieliśmy naprawdę mnóstwo tych statków i chyba nie miałem funduszy, żeby ich, znaczy żeby je, żeby je zmodernizować.
Myślijmy, zostawmy ze dwie armie tutaj. Jedna może bez problemu pójść do, pójść do Sankt Petersburga, dlatego że jeżeli Duńczycy albo Norwegowie zaczęli, Norwegowie zaczęliby się buntować, no to przydałoby się mieć co nieco na podorędziu. E, musimy też dać coś bojarom i klerowi, którzy niestety mają za mało, jak zawsze zresztą. Także dajmy im coś może stąd. Tu damy klerowi, to damy bojarom. Czy są zadowoleni? Już są zadowoleni. Bardzo dobrze. Zadowolili się chujowymi prowincjami. Mi to pasuje. W groźny kolejny bunt. I to całkiem spory niestety. Na szczęście tam jest fort, co mnie osobiście bardzo cieszy. No i bez problemu ich rozpykaliśmy. Oni nawet mieli minus, ponieważ e, z racji tego, że tu jest fort, no to te minusy są jak najbardziej. Dobra. Mm, na razie może troszeczkę przystopujemy mm, z ekspansją. E, no jeszcze Gruzję oczywiście chciałbym w stu procentach pocisnąć, żeby mieć styczność z Trebizondem. Może potem udałoby się nam ogarnąć e, Otomanów, którzy no trochę się rozrośli, bez przesady. Na szczęście Polska lekko ich przytępiła. Polsce możemy ewentualnie dać tutaj to jakie, jakąś prowincyjkę stąd, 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 no nie wiem, coś w ten deseń. Natomiast Konstantynopola nie damy im na pewno. Dlatego chcę rozpocząć tę wojnę ja, a nie, nie chciałbym, aby oni rozpoczynali tej wojny, ponieważ jeżeli oni wojnę rozpoczną, istnieje duże prawdopodobieństwo, że Konstantynopol znajdzie się w ich rękach, a mi to nie jest stanowczo na rękę. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek również Wam się spodobał. Zachęcam do oglądania kolejnych. I jak wspominałem w poprzednim odcinku, kolejna nowa seria pojawi się na pewno w, w połowie lutego, dlatego że wtedy kończy mi się sesja i będę mógł skupić się na nagraniu czegoś nowego. Także do zobaczyska, do zobaczenia, do usłyszenia i tak dalej, i tak dalej. Czołem!